Witajcie, tani słuchacze. Dziś w naszej audiencji chcemy przedstawić przyczyny katastrofy pod Smolarkiem. Powodem było... No co było powodem? Panie redaktorze, co było powodem katastrofy pod Smolarkiem?
A bo ja wiem, powiedz tam coś, na przykład, że to Putin czy Tusk coś tam rozdupcyli w czymś.
Myślę, że to był bardzo dobrze zaplanowany atak terrorystów.
A teraz zapraszamy na piosenkę.
Lubię polskie smaki, bo zostanie po strachy. Lubię też schabowe, bo rozrzucam im głowę, śpiewam ja na żywo, no i piję piwo.
Piwo dobre jest! Oto nasz przebój. Ballada o polskiej kuchni!
Radio KurdeDaje. Reklama.
Lubię placki. A ty czy lubisz placki? Jak tak, to kup nasz najnowszy produkt o nazwie...
Aligator Plackonator. Reklama.
Wyślij SMS o treści daj kamienia pod numer 721 989 886 za jedyne złotówka plus VAT. Dziękuję.
A teraz wysłuchamy jednego z naszych reporterów w Chinach.
Witam.
Dziękuję za uwagę. Na dziś to tyle z Chin. Radio KurdeDaje. Reklama.
Maluchy już w sprzedaży. Maluch Punto za jedyne 2 złote w ratach co minutę przez jeden rok.
Radio KurdeDaje. Zapraszamy na piosenkę.
Dobrze wiesz, byłeś dla mnie wszystkim. Przestań mówić, to nie tak jak myślisz. Już nie łudzę się, że to ma sens. Nie oszukasz mnie. Dobrze wiesz, byłeś dla mnie wszystkim. Przestań mówić, to nie tak jak myślisz. Już nie łudzę się, że to ma sens. Już nie oszukasz mnie.
Zapraszamy na wiadomości ze sportu.
Robert Kobita wygrał zawody Formuły 1 w Malezji. Mariusz Pudzianowski jako pierwszy mężczyzna został wybrany Miss Polonia.
Radio KurdeDaje. Reklama.
McDonald! Parapapapam! McCroissant dzisiaj w przecenie. Dzisiejsza cena wynosi zamiast 5 zł 4,99, a na raty po 2 zł miesięcznie przez cały rok.
Uwaga!
Razem z opcją na raty za jedną wpłatę 1/12 McCroissanta.
Radio KurdeDaje. Pogoda.
Oto pogoda na dzień dzisiejszy w Polsce. We wschodniej Polsce przy dodatniej temperaturze zaobserwujemy deszcz kurczaków. W centralnej Polsce bardzo grzejące w dupę słońce.
Na zachodzie grad z piłek lekarskich. Radzę pozostać w domach. Na południu widoczny będzie pył wulkaniczny z islandzkiego wulkanu Eyjafjallajökull. Radzę nie wychodzić z domu.
Zapraszamy na
Wielki quiz! Pierwsze pytanie. W którym roku była bitwa pod Grunwaldem? A. W 1642. B. W 1241. C. W 1410. D. W 1918.
Pewnie C.
Dobrze, przejdźmy do drugiego pytania. Ile kół ma rower? A. 1, B. 2, C. 3 czy D. 4?
Myślę, że to B.
Świetnie. Możemy przejść do pytania numer 3. Ile kart jest w talii kart do gry w karty? A. 15, B. 65, C. 88 czy D. 52?
Trochę trudne to pytanie, ale obstawiam, że A, D.
Fantastycznie. Następne pytanie brzmi. Ile wody to pół litra wody? A. Pół litra. B. 6 litrów. C. 18 litrów. Czy D. Nieskończoność?
To bardzo podchwytliwe pytanie. Nie jestem pewny, ale sądzę, że A.
Znakomicie. Przechodzimy do piątego pytania. Ile warstw ma paczka 10 czterowarstwowych chusteczek? A. 40, B. 60, C. 10, D. 14.
To jest bardzo łatwe. Prawidłowa odpowiedź to C.
Niestety źle, ale może w następnym odcinku uda się komuś wygrać. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.
Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na następną audycję. Łukasz.
Patryk.
Tomek.
Dominik.